Witam serdecznie wszystkich. Mamy niedzielę, 28 sierpnia. No powiedzmy, że lato za nami. Oj, na dworze znowu mamy o to pada od wczoraj wieczorem. Nie ma tego deszczu dużo, ale pada. No tak po taczkach widzę, że napadało tam parę litrów wody. O, będzie prawdopodobnie likwidacja pomidorów tam na zewnątrz. Kurom deszcz nie przeszkadza, sobie łażą i mokną. Także pogoda zrobiła się typowo angielska, dlatego w Anglii nic nie rośnie, chyba że pod osłonami. Oprócz kapustnych i ziemniaków przesiąkniętych wodą, w Wielkiej Brytanii naprawdę słabo rosną różne rzeczy. Miałem tego przykład, bo 12 lat tam mieszkałem. Ale nie o tym dzisiaj. Dostałem od sąsiada o taki pomidor. Jest to jakaś odmiana malinowego, przekazywana z rąk do rąk, jak mi powiedział, od około 50 lat. Pozyskuje się nasiona właśnie metodą taką domową i tego pomidora w takim celu mi właśnie dał. Jest taki bardziej ten kolor taki wiśniowy. Tu dla przykładu zerwałem mojego pomidora i on jest taki rzeczywiście taki kolor malinowy, a ten jest taki dużo ciemniejszy, ale ponoć jest też bardzo smaczny. Zobaczymy, w przyszłym roku go spróbuję posiać. Myślałem, że będzie większy od mojego rekordu. Moja elektroniczna waga niestety nie mam baterii, muszę gdzieś, ciągle zapominam kupić. I na tej wadze z PRL-u pokazuje 77 deko. Więc do prawie 85 z mojego no jeszcze nie jest, jeszcze troszkę brakuje, ale też jest to bardzo dobry wynik, 77 deko. Mój sąsiad zajmuje się już praktycznie całe życie, zajmuje się potocznie mówiąc badylarstwem, czyli posiada tunele foliowe tam za płotem. Nie liczyłem, ile ich tam jest, 8 czy 10. Także ma bardzo bogatą praktykę w uprawie pomidorów, ogórków, kalafiorów, wszelkich innych warzyw, które pod osłonami uprawiał. Stosuję się do jego rad. Wychodzą na dobre w moich skrzyniach, tak jak tutaj widać, na samym dnie użyłem nawozu od konia.
Chciałem też odpowiedzieć niektórym użytkownikom. Nigdy nie neguję żadnych rad, żadnych doświadczeń innych ludzi, dlatego że każdy ma swoje jakieś tam przyzwyczajenia, jakieś doświadczenia. Wielu ogrodników hoduje o wiele ładniejsze pomidory od moich. Ja jestem pierwszy rok w Polsce. Na szybkiego, że tak powiem. Dokończyłem <laughs> budowę tej szklarni. Wszystko tak, no nawet te pomidory malinowe tutaj to przynajmniej tydzień opóźnienia względem wszelkich innych youtuberów czy hodowców, co uprawiają swoje właśnie warzywa, pomidory. No ja zbazowałem na trzech odmianach, o nasionach będę mówił zaraz. Troszkę dzisiaj chciałem więcej tematów poruszyć. Może zacznę od nawozów. Dzisiaj tylko jaka krótka wzmianka. Kiedyś byłem prymusem z chemii, więc nie są mi to obce jakieś tematy. Nawozy azotowe służą głównie do tego, by roślina się ładnie rozwinęła. Tam użytkownicy mi zaznaczyli, że moje pomidory jakby poszły w tryb wegetatywny. Co to znaczy? To znaczy, że roślina bardzo inwestowała w swoje liście, w swoje łodygi, w rozwój siebie, a mniej się skupiała na owocach. Troszkę się z tym nie zgodzę, bo to, co już tu zostało, to już jest mniej tych owoców, a już wyciągłem stąd bardzo dużo. Także przynajmniej ten malinowy olbrzym naprawdę według mojej oceny wyowocował bardzo pięknie i średnie owoce około 30 deko. Jak popatrzymy na te pomidory, naprawdę są duże. No, także nie mogę nic im zarzucić, nawet na tych górnych piętrach. Proszę zobaczyć, że te owoce są naprawdę duże. Tutaj jest ten ładny z tym noskiem. I tu jest kolejny duży pomidor. Nawet jeszcze wyżej tworzą się także duże, duże grona tych malinowych. No tak powiem szczerze, że głównie rozdaję te pomidory. Tam też już jest bardzo duży, już się wybarwia. Tam jest jeszcze bardzo duży, wszystko powyżej 30 deko. Niektóre są mniejsze, no od różnych czynników to zależy. No także wrócę do nawozów. Rośliny lubią najbardziej formę azotanową. Taka forma występuje w akwarium. Jeśli ktoś hoduje rybki, to ma kłopot z pozbyciem się NO3. NO2 z reguły filtruje się w kamieniach, które są w filtrach akwariowych. Natomiast NO3, no tym zajmują się rośliny, przerabiają właśnie NO3, formę tą azotanową. I w moim akwarium miałem w Wielkiej Brytanii akwarium 420 litrów. Hodowałem pyszczaki i pielęgnice i one niestety dewastowały mi wszystkie rośliny, więc musiałem częściej podmieniać wodę i tą wodą podlewałem moje uprawy w tunelu. Bardzo ładnie rosły, bo była to woda nasycona właśnie NO3, czyli formą azotanową, tą, która jest przyswajalna najszybciej przez rośliny, najłatwiej rośnie. Druga forma nawozu jest to amidowa forma, głównie stosowana na polach. Amidowa forma przekształca się najpierw w amonową, a amonowa dopiero w azotanową, więc jest daleka droga z amidowej do azotanowej. Głównie stosuje się to przy ziemniakach, kukurydzy, jakichś tam zbożach. Długo się w glebie przekształca do przyswajalnej formy, ale też zostaje długo w glebie. No, natomiast tą, którą ja zastosowałem i to niewielkiej ilości, był to ten niebieski właśnie siarczan amonu. I tu jest właśnie w formie amonowej azot, około 21%. Nie było go aż tak dużo, ale zawsze coś. No i zużyłem raz nawóz NPK z grupy azoty, polifoska. Tam jeden użytkownik mi zwrócił uwagę, że stosowane składniki zawierają kadm, więc będzie trzeba to jakoś pozbyć się, nie stosować więcej. Kadm blokuje u ludzi przyswajanie cynku, a cynk odpowiedzialny jest za odporność organizmu. Więc jest troszkę rzeczy, o które trzeba zadbać. Ja tylko zużyłem właśnie te 2 kg tej polifoski, 5, 10, 20 i zawiera też magnez. No tego nawozu niebieskiego, tego siarczanu amonu, używałem tylko przy wzroście, także do zakwaszenia troszkę wody, do zrównoważenia pH, żeby było około 5, 5,5. No i teraz na końcu użyłem właśnie ten Exocol, nawóz, głównie chodziło mi o potas. Ale tutaj, jeśli popatrzymy na skład amonowego azotu, wszystkiego jest 11% całkowitego azotu, amonowego tylko 1,6%, a 9,4 jest właśnie azotanowego. O, tak to wygląda. Już ostrość się dobrze ustawiła. Więc ten nawóz Tej firmy raczej biorę pod uwagę, bo skład ma bardzo dobry po rozwinięciu roślin i owocowaniu, czyli dobry nawóz przy owocowaniu. No to by było tyle, jeśli chodzi o nawozy azotowe, głównie stosowane przy rozwoju rośliny. Czekamy zawsze z wielką niecierpliwością, aż dobiją nam nasze pomidory do sufitu. No i głównie w tym uczestniczy azot. Forma amonowa blokuje też przyrost masy korzeniowej. A wiemy, że nie tylko korona się liczy, ale też liczy się też korzeń. Tu w tym wypadku Ożarowski złoty w mojej ocenie się bardzo słabo ukorzenił. Jeden mi wręcz zwiędł i usechł. I ten pierwszy tutaj także bardzo często pokazuje zwiędnięty ten czubek. Trzeba go częściej podlewać. Już go ogołociłem z liści. Praktycznie kończy już swój żywot ten Ożarowski złoty. No i doczekam jego końca i sprawdzę, jak się ukorzenił, ale podejrzewam, że bardzo słabo. Takie miał jakieś słabe sadzonki. I tu też jest ten Ożarowski, dziwny taki, na 3 pędy puszczony. 15 gron naliczyłem i jeszcze u góry kwiaty ma. I on bardzo poszedł w liście. Nie wiem, czy to cecha tylko tego jednego krzaczka, bo naprawdę wyglądał jak z początku jak zupełnie inna odmiana, a podlewane wszystko jest tak samo. A tu jest przykład tego ożarowskiego. Ma bardzo rzadziutkie liście, nawet na czubku, a ten nawet u góry ma bardzo gęste i wielkie liście. Także tak to wygląda. Wyowocował ten Ożarowski złoty bardzo dobrze. No i gron jest bardzo dużo, nie są może aż takie wielkie te owoce. No ale ilość powala. Tutaj 15 gron na tych trzech pędach. Chciałem jeszcze zwrócić uwagę na, przy tym deszczu trochę się rozgadałem, będzie trochę dłuższy filmik, na nasiona, które zebrałem na przyszły sezon. No pierwszy to właśnie będzie ten, wydziubię wieczorem coś tych nasion i wysuszymy na przyszły sezon. Wszystkich pomidorów będę miał 11. Może zacznę od tych większych. Na pewno to będzie Ożarowski złoty, sprawdzony. Ładnie wykiełkowały te rośliny. Następnie Wysoki malinowy olbrzym. Nie wiem, czy to jest Ożarowski, czy nie, no, ale tak na paczce pisze, więc tak cytuję. No i sprawdzony pomidor, smaczny, zakupiony w angielskim Lidlu, Marmande. Sporo tego poszło do słoików, bardzo dobry smak, bardzo z tych pomidorów jestem zadowolony. Jeśli jeszcze gdzieś dojrzę, bo to jest moja ostatnia paczuszka, zakupię na pewno na przyszły sezon. Jeszcze to będziemy używać. Chciałem zakupić taka odmiana bycze serce, czy coś takiego. To się nazywa Oxheart. Też taki kolor malinowy, zresztą opisane jest, że wygląda jak malinowy, oprócz tego kształtu. Także to też na przyszły sezon. No i tutaj jest taka odmiana Czarny książę. Tam jeszcze jeden użytkownik mi podał parę odmian. Chciałbym nawet do 20 odmian w przyszłym roku posadzić i zająć się uprawą. Pomidory to ciekawa zabawa. Na razie się zajmuję głównie uprawą i rozdaję moje pomidory. No i dla siebie do słoików. To są duże odmiany. Odmiany te większe. Na razie mam ich 6. I odmiany drobniutkie, których w tym roku nie miałem. Tu jeszcze też właśnie z Anglii przywieziona taki ogrodowy przysmak. To takie drobniutkie pomidorki. Spróbuję to wysiać. Później Figiel. Zaznaczę, że nie reklamuję tu żadnych firm, żadnych nasion. Akurat nasiona tej firmy Legutko sprawdziły się. Wszystkie ładnie mi zeszły, praktycznie bez żadnych strat i dlatego jak są gdzieś w sklepie, to kupuję. I teraz te drobne to już jest drugi drobny, później taka mirabelka z tych koktajlowych. Później tutaj taki znalazłem ładny kształt Radna. Też je spróbujemy uprawiać. I Black Cherry. Taki ciemniejszy pomidor z tych. To na przyszły sezon. Na razie zdobyłem 11 odmian. No i tym się będę bawił w przyszłym roku. Na sam koniec jeszcze pokażę mój poplon. Tutaj papryczki przy kasie sklepowej nie mogę się oprzeć i kupuję. Ciocia mi zakupiła tutaj ostatnio. Tak fajnie się to wybarwia.
Końcowy kolor, jak widać, będzie czerwony, ale początkowo taki szary, żółto-szary. Tu mam takie też kolorowe, czerwony idą, a ta papryczka idzie w czarny. I tu miałem gościa, widzę. Opędzlował jedną. Z tymi ślimakami podczas tej wilgoci naprawdę katastrofa jest. Te pomidorki miały tą stopkę i po podlewaniu tamtym nawozem ta stopka, brak potasu, znika. Proszę zobaczyć. Ładnie, ładnie się pomidory powybarwiały do końca. No zobaczymy, jak to będzie później. No, pomidory troszeczkę około metra. No i tu poplon poszedł. 3 dynki, parę ogórków tam zeszło i rzodkiewka. No, rzodkiewka idzie jak ogień. To jest trzeci dzień i już jest taka wielka. Tam jakieś ogórki, samosiejki się wdały. A jak się przyjrzymy, taki zaczyna mech rosnąć. Sypnąłem czarny sezam, nie po to, żeby go zbierać, ale żeby sobie rósł. No i tam jest parę ogórków z koprem. Koper zszedł, taka taśma, pozbyłem się po prostu tych nasion. No widzę, że te pomidory jeszcze idą do góry. Tu nawet jakiś kwiatostan się jeszcze zrobił. Także nie zostawiam tej skrzyni samopas. Widać, że wszystko rośnie normalnie, mimo podlewania wodą utlenioną. Zaznaczę, że woda utleniona w dawkach symbolicznych, jakie ja stosowałem, nie degraduje wcale gleby. Wręcz przeciwnie, jest bardzo dobrym stymulantem do wzrostu. Dotlenia układ korzeniowy, ubija bakterie beztlenowe, które raczej nie służą roślinom ani nawet ludziom. Także tak to wygląda na dzisiaj. No, staram się dzielić swoją wiedzą. Jeśli ktoś nie chce, nie musi stosować tam moich metod upraw pomidorów, czy tam innych, czy ogórków. Ja twierdzę, że to działa. Arbuzy na przykład też tak samo podlewane jak pomidory. Bardzo smaczne. Wszystko rośnie bardzo fajnie. Także tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Powoli się zaczynają o takie rzeczy.
Zaraz się tego będę pozbywał, żeby się nie przenosiło na inne roślinki. No, niektóre pomidorki już wykazują właśnie taki stan. Także to już jest starość roślin. I tak to wygląda u mnie w szklarni z okien. Pada znowu. Nie jest to dla mnie miłe. Dla pomidorów tam na zewnątrz też nie. Proszę zobaczyć, wszystko mokre. Jak to zwykłem mówić, siąpi i siąpi. No a jeszcze na koniec pokażę. Melonik się powiększa cały czas. I to by było na tyle. Mamy przed 10. Kureczki sobie łażą po deszczu. Życzę wszystkim zdrowia, serdeczności, dobrych upraw. I jeśli to możliwe, proszę mnie oglądać dalej. Dziękuję.